Tutaj dzisiaj w krakowskiej galerii razem z Ulą. Zauważyłam z daleka, że świetnie wygląda i chciałam wytłumaczyć dlaczego. Po pierwsze, mamy świetne spodnie, które są ostatnio na topie z rozszerzoną nogawką. Do tego marynarka, która ma tutaj bufki na ramionach, co świetnie się zgrywa z rozszerzoną nogawką. W ten sposób nie zaburzamy proporcji sylwetki. Dodatkowo sylwetka w połowie jest przecięta paskiem oraz czarną torebką i to wszystko pasuje do czarnej koszulki i nawet fajnie włożonych e, okularów za koszulkę. Całość przełamana jest e, sportowymi butami, tak żeby było wygodnie, ale mimo wszystko wszystko do siebie pasuje. Marynarka pasuje do bluzki, bluzka pasuje do spodni, całość jest po prostu spójna i się zgrywa. Fajną rzeczą jest też to, że mamy jasne buty i do tego pasujące jasne włosy, bo jak już wiecie, można łączyć kolor butów i poziom jasności z poziomem jasności włosów. Ula wygląda naprawdę świetnie. Chciałam tylko zapytać, czy korzystałaś kiedyś z porad stylistki?
Nie.
To więc sama się ubierasz, sama się inspirujesz. No to gratuluję, bo naprawdę robisz to świetnie.
Dziękuję bardzo.
The fear of losing you. I want you to see this is more than a lie. You want me to think that I can do much better.